Cześć, dzień dobry, witam Was na dzisiejszym live'ie. I słuchajcie, dajcie może znać, czy mnie widać, czy mnie słychać. Dobrze, działa, działa wszystko. Eee, o czym będziemy dzisiaj mówić i przede wszystkim, co będziecie, co będzie dla Was fajnego po tym live'ie, co będziecie mogli wdrożyć do swoich codziennych nawyków, bo to jest ważne, bo live jest na temat diagnozy z medycyny chińskiej. Będę opowiadała o diagnozie z pulsu, diagnozie z języka i diagnozie z wyglądu. Ale to, co fajnego możecie wynieść, to o czym będę mówiła, to na przykład to, jak odróżnić po języku, czy infekcja jest taka, bo zmarzliśmy i coś tam się stało, czy infekcja jest, bo mamy wirusa na przykład. I to na języku widać po progresji nalotu. Będę o tym opowiadała. Będziecie też wiedzieli i dowiecie się o tym, jak pod kątem języka dopasowywać swoją dietę, czyli czy więcej rozgrzewających, gorących pokarmów, czy wręcz przeciwnie, bardziej powinniście nawilżać, ochładzać, tonizować. Więc to będzie dla Was taka fajna rzecz, którą będziecie mogli sobie już wdrożyć po tym dzisiejszym live'ie. Zapraszam też, powiem o tym od razu, bo na koniec <laughs> często zapominam, ale za tydzień będzie live dla zmarzlaków, więc jeśli jest Ci ciągle zimno, masz ciągle problemy, zimne ręce, wychodzisz, jest pogoda taka jak dzisiaj i po prostu musisz założyć pięć warstw ciuchów, to zapraszam Cię za tydzień, bo będę też dokładnie o tym opowiadać. Dobrze, więc jak wygląda pierwsza wizyta u terapeuty medycyny chińskiej, bo to jest takie, takie wow, wiecie, to badanie pulsu, języka, to jest wszystko takie dziwne, bo jak idziecie do normalnego lekarza, to on często Was nawet nie dotknie <laughs> i nie obejrzy, czasami coś tam zbada. No niestety takie mamy realia, a w medycynie chińskiej to, to badanie u dobrych terapeutów jest dalej bardzo obszerne. Więc pierwsza rzecz jest taka, jeśli wchodzicie już do gabinetu, to terapeuta Was obserwuje i widzi, jaką macie postawę, jaką macie budowę ciała, jaką macie twarz, co macie na tej twarzy. I teraz z ciekawych rzeczy, na przykład z diagnostyki z twarzy, słuchajcie, kształt oczu świadczy też o pewnych dysfunkcjach i nie. Jeśli na przykład do mnie przychodzi pacjentka, która ma takie powieki, słuchajcie, zapadnięte, opadające tu aż hop na rzęsy, to bardzo prawdopodobne, że na przykład ma w historii problemy sercowo-naczyniowe i często się tak zdarza.
Wszelkie zaczerwienienia na przykład na twarzy i umiejscowienie w danym miejscu też świadczą o pewnych patologiach. Czyli na przykład jeśli mamy czerwony koniuszek nosa, może to świadczyć o problemach albo z żołądkiem, albo z sercem, bo to też w zależności od tego, co potem jeszcze e, widzimy na twarzy. Skrzydełka nosa to na przykład problemy z oskrzelami. E, U niektórych osób, co jest ciekawe, widać na przykład, że na jednym policzku mają czerwone wykwity, a na drugim nie. I na przykład jeśli na przykład czerwony jest jeden policzek, to świadczy to, i lewy, świadczy to na przykład o problemach z wątrobą. Jeśli są na przykład nie czerwone, ale takie purpurowe zmiany, to też świadczy już o problemach troszkę innych niż te czerwone. Więc badanie z twarzy jest niezwykle, niezwykle obszerne, tak? To, w którym miejscu macie jakieś wypryski. Na przykład ja bardzo lubię oglądać twarze aktorów <laughs> ostatnio i mm, są takie u niektórych zmarszczki bardzo, bardzo wyraźne tutaj. Takie, to, to się nazywa w medycynie chińskiej, słuchajcie, zawieszony miecz i świadczy o tym, że ktoś ma mm, zdolności do agresji, wybuchowości, że tłumi w sobie na przykład dużo gniewu. I chyba ten aktor, który grał Supermana. Tak ostatnio oglądałam film i miał po prostu takie, takie wielkie bruzdy. Kształt brody, na przykład dziurka w brodzie świadczy o tym, że facet może być nie do końca odpowiedzialny. Więc takie różne rzeczy w diagnozie twarzy wiążą się z poszczególnymi narządami, świadczą o jakichś tam patologiach, o skłonnościach do jakiejś patologii, ale też o cechach charakteru, więc jest to absolutnie fascynujące. Drugą rzecz, którą ocenia i sprawdza jakby terapeuta medycyny chińskiej na wejściu, to jest wywiad. I wywiad, słuchajcie, jest dosyć obszerny, bo nie tylko pyta Was terapeuta o dany problem, to co się dzieje w tej chwili, ale będzie Was pytał o takie szczegóły jak choroby, które przeszliście w dzieciństwie. To, co jest ważne, na przykład jak często siusiacie, jaki kolor ma właśnie mocz, albo jak często robicie kupkę, czy papier się marze, czy nie, czy robicie w bobkach, <laughs> czy nie, bo to też wszystko świadczy o rodzaju waszej patologii z medycyny chińskiej. To jak żywicie się na co dzień, jak pracujecie, więc ten wywiad jest bardzo szczegółowy. Czy jest Wam zimno, czy gorąco, czy macie zimne dłonie, czy gorące, tak? Czy macie problemy ze snem? I to wszystko jest bardzo, bardzo dokładnie zbierane i oceniane, bo potem układa się właśnie w taki wzorzec, e, wzorzec Waszej choroby i na tej podstawie terapeuta dobiera i dietę, i kanały, na których ma pracować akupunkturowe, i punkty.
Eee, ok, teraz rzecz myślę, że dla Was taka najfajniejsza i najciekawsza, czyli diagnoza z języka. I teraz tak, w języku oceniamy przede wszystkim, pierwsza rzecz, która się od razu rzuca, to jak ten pacjent język wystawia, czyli czy bardzo nerwowo, czy powoli. Czy jeśli wystawi język, na przykład ten język drży. I teraz jeśli sobie wystawicie język i popatrzycie na niego, to popatrzcie, czy tam są jakieś takie lekkie drżenia, czy on jest spokojny i się nic nie dzieje. Lekkie drżenia świadczą o tym, że jesteście troszkę przemęczeni, że brakuje Wam trochę energii. Druga rzecz, którą od razu możecie sobie obejrzeć, to to, czy on jest bardzo szeroki, taki gruby, czy jest wąski i mały, czyli jak go wystawicie, czy jest taki wąziutki i zostają <laughs> miejsca po boku, czy jest wręcz szeroki na całą szerokość ust. I o czym to świadczy? Jeśli jest bardzo szeroki i na przykład są odciski zębów jeszcze dodatkowo, to świadczy to o tak zwanych niedoborach energii yang, czyli troszkę, że brakuje Wam ciepła, że brakuje Wam ciepła w diecie. Możecie się na przykład przepracowywać i tracić dużo tej energii i, i nie macie ją na transformację i trawienie na przykład w środku i dlatego ten język jest taki szeroki. Czyli w medycynie chińskiej będziemy mówić o tym, że nie mamy tej energii i nie mamy energii do trawienia i ona zamienia się w śluz <laughs> tak zwany, tak? E, o tym też świadczy na przykład rodzaj nalotu, o czym powiem później. Czyli jeśli macie bardzo mm, duży język, to tutaj powinniście na przykład w diecie pilnować tego, żeby unikać potraw zimnych, wychładzających, lodów, mrożonek, herbaty zielonej, bo ona też wychładza. I na takie rzeczy zwracamy uwagę. Natomiast jeśli macie na przykład język bardzo wąski, tutaj też warto wspomnieć od razu o kolorach, bo jeśli jest właśnie szeroki i bardzo blady, taki biały, to wtedy używacie, to wtedy unikacie tych rzeczy właśnie wychładzających, a w diecie powinniście mieć dużo na ciepło wszystkiego, wszystko gotowane z dodatkiem przypraw, na przykład kardamonu, cynamonu, troszkę ostrej papryki, żeby się rozgrzewać. Natomiast jeśli ten język jest właśnie taki wąski i na przykład czerwony, bardzo czerwony, to wtedy jest to sygnał dla Was, że w ogóle powinniście przestać używać takich przypraw właśnie ostrych, pikantnych. Powinniście zrezygnować z na przykład gorzkich rzeczy, z wysuszających, bo to będzie pogłębiało jeszcze Wasze problemy. Druga rzecz, i o to mnie na przykład często pytają pacjenci, że mam takie plamy na języku albo mam takie popękania na języku. I czasami rzeczywiście przychodzą pacjenci, bo ten nalot na języku, słuchajcie, powinien być... U mnie ten język też nie jest idealny, bo jestem troszkę przemęczona, natomiast Powierzchnia powinna być taka, że na czubku macie mniej nalotu i tak w kierunku korzenia on się powinien stopniowo troszeczkę bardziej pojawiać, pojawiać, pojawiać. I powierzchnia powinna być języka gładka. Natomiast jeśli macie takie kratery, jakieś tam pęknięcia, tak, to to świadczy o konkretnych jakichś tam patologiach. I tutaj też jeśli macie pęknięcia, to znowu w diecie unikacie rzeczy gorących właśnie. Powinniście zrezygnować na przykład z kawy, powinniście zrezygnować z czarnych herbat i dieta powinna opierać się na takich rzeczach właśnie dużo gotowanych znowu zup, dużo gotowanych warzyw. Tutaj na przykład przy tych pęknięciach mogą być, może być nabiał, ale dobrej wartości, bo on wtedy będzie Was lekko nawilżał, ale to też zależy od tego, czy macie kraki na bardzo szerokim języku, tak? Czy macie kraki na wąskim. E, więc jakby diagnoza z języka to jest temat naprawdę na oddzielny, duży kurs e, pod kątem żywienia i pod kątem tego, jak, e, jak właśnie obserwować siebie, ale myślę, że to, co powinniście właśnie zapamiętać, oglądając rano język, e, to to, czy drży, bo wtedy wiecie, że jesteście troszkę przemęczeni, to to, czy nie pojawiają się jakieś plamy czy kraki, bo wtedy powinniście pomyśleć o tym, że zmieniamy dietę i unikamy rzeczy dzisiaj gorących, tylko jemy zupki, wywary, rzeczy lekkie, tak? Czy jeśli jest bardzo czerwony, to unikamy przypraw gorących, kawy, więc takie rzeczy ad hoc. Natomiast teraz jeszcze jedna fajna, ciekawa rzecz, bo jeśli obserwujecie te swoje języki na co dzień, to być może zauważacie, że ten nalot się na przykład też zmienia. To jest pierwsza rzecz pod kątem żywienia. A druga rzecz jest taka, że bardzo fajnie można rozpoznać infekcję. Więc znacie już ten swój język, wiecie, jak on mniej więcej wygląda i teraz jak rozróżnić, czy infekcja jest taka, bo przemarzliśmy, czy na przykład złapaliśmy COVID albo coś mocniejszego. I teraz jeśli przemarzliście, to nalot się powinien robić taki na początku biały i ten, ta biel będzie w zależności do, od tego, jak organizm będzie sobie radził z chorobą, albo będzie zanikać, będzie potem pojawiał się normalny nalot, albo w kierunku patologii będzie szło w kolor żółty. I to jest takie na przestrzeni gdzieś tam trzech, czterech dni. Natomiast jeśli e, coś tam zaczyna Was łamać, albo jeszcze nawet nie czujecie, że zaczyna łamać, ale na języku pojawiają się takie czerwone kropeczki, czyli no takie po prostu czerwone kropki, jakby wam markerem ktoś małym narysował, to to wtedy świadczy o, raczej o tym, że macie od razu infekcję, jakąś wirusówkę, tak? Więc od razu też wiecie, że można inaczej zadziałać dietą też, ale tutaj chociażby, chociażby lekami i, i też znacie powagę tego, <laughs> co się, co się dzieje, tak? W skrajnych przypadkach też przy tych przemarznięciach mogą się pojawiać czerwone kropki, ale no to wtedy, jeśli naprawdę nie odpoczywacie i nie wiem, wiecie, że jesteście przeziębieni i do, dorabiacie sobie pracą, nie odpoczywacie, nie zwracacie uwagi na kurację, tak? To wtedy jest bardzo gdzieś tam mocny progres choroby z tego lekkiego przemarznięcia. Natomiast normalnie właśnie fajne rozróżnienie jest takie, czy zaczynacie się czuć kiepsko i jest nalot biały, czy się pojawiają czerwone kropy. E, więc to tyle pod kątem diagnozy z języka. E, mam nadzieję, że już teraz będziecie dobrze wiedzieli, jak się żywić i, i jak, jak rozróżniać takie rzeczy. E, I badanie pulsu, bo to jest rzecz fascynująca, słuchajcie, bo e, tak jak zaczynam zawsze badanie, to ktoś mówi, ojej, ale ja szybko wszedłem, albo a mam jakieś tam ciśnienie. E, I słuchajcie, w badaniu pulsu nie zwraca się uwagi na to, jak, jak szybko bije, e, tylko jest fascynujące to, że mm, jak palpujecie rękę, to czujecie naczynie. Zazwyczaj je czujecie, ale u osób bardzo osłabionych możecie go nie czuć, albo to naczynie może być takie zapadnięte, albo zamiast normalnej średnicy tam może być tylko takie odczucie, że jest jakaś żyłka albo włosek i tego pulsu w zasadzie nie czuć. E, więc jeśli chcecie sobie w ogóle sprawdzić, to przyłóżcie sobie, w chińskiej bada się tak, czyli tutaj, gdzie macie tą kostkę, przykładacie środkowy palec, tu niżej, tu wyżej i czy czujecie coś od razu, czy musicie docisnąć, czy puls jest bardzo e, cieniutki, taki jak nitka, czy czujecie go dobrze, czy nie. Ja słuchajcie, dzisiaj nie będę o tym opowiadała, bo <laughs> jest to naprawdę w medycynie chińskiej puls jest rzeczą najtrudniejszą, natomiast chcę Wam po prostu opowiedzieć o tym, co taki terapeuta bada. I teraz na tych trzech pozycjach mamy takie trzy pozycje na jednym, na jednym nadgarstku i trzy pozycje na drugim nadgarstku. Każdy odpowiada za dany narząd, to jest raz, czyli tu mamy funkcję serca i jelita cienkiego, pęcherzyka żółciowego i wątroby, nerek głębiej i pęcherza moczowego na wierzchu. I badając to właśnie stwierdzacie, co jest z danym narządem, co się dzieje i terapeuta wchodzi głęboko, czyli sprawdza, co się dzieje na powierzchni, czy ten puls na przykład za bardzo wybija, co świadczy o patologii, czy on jest za miękki, trzeba go gdzieś tam głęboko szukać. Więc słuchajcie, z badania pulsu bada się co najmniej z takiego dotknięcia palcami, bada się ze trzydzieści różnych rzeczy, naprawdę, ja nie żartuję, dlatego to czasami chwilę trwa, nawet u bardzo doświadczonych terapeutów takie badanie pulsu Mnie mój nauczyciel bada czasami koło czterech pięciu minut, tak. E, także tak, natomiast do codziennych rzeczy możecie sobie po prostu tak sprawdzać, co się dzieje, czy ten puls jest za każdym razem taki sam, bo na przykład jak coś Wam zaczyna gdzieś bardziej walić, tak, mocniej, to może świadczyć o tym, że coś się gdzieś zaczyna dziać, na przykład zbliża się jakaś infekcja. Więc tak wygląda mm, <laughs> podstawowe badanie u terapeuty medycyny chińskiej. I teraz taki terapeuta zbiera sobie te wszystkie informacje, mm, łączy to z waszymi objawami i wybiera punkty. I to, co też zazwyczaj dziwi moich pacjentów, że ojejku, jak to tylko jedna, albo dwie, albo trzy igły, a w internecie to ja widziałam, że tam po prostu jest pięćdziesiąt igieł. I słuchajcie, tak używa się małej ilości igieł. Używa się na tej zasadzie, że na przykład jeśli macie problemy z trawieniem, to możecie mieć nakłuty punkt na ręku czy na nodze, tak? Bo ten punkt odpowiada za to, za, za dany kanał i za daną funkcję. Ale co jest ciekawe, bo jakby w medycynie zachodniej no, ktoś powie, ok, ale co punkt na ręku ma wspólnego z narządami wewnętrznymi? I tutaj są bardzo fajne wyjaśnienia odnośnie embriologii. E, posłuchajcie, jak jesteśmy takim małym zarodeczkiem, tak, nawet nie zarodeczkiem, na początku jesteśmy, y, jest plemnik, komórka jajowa i tworzy się jedna komórka, dzieli się na dwa, dzieli się na cztery, na osiem i jesteśmy po prostu zlepkiem komórek. I teraz skąd z tego zlepka komórek te komórki mają wiedzieć, że one mają się stworzyć w rączkę, nóżkę w tym miejscu, ma być pięć paluszków, mają być y, oczka takie i tak dalej. No słuchajcie, to jest... Y, skąd cztery komórki <laughs> mają to wiedzieć? Więc y, gdzieś w tych komórkach jest po prostu zapisany embrionalny taki plan rozwoju. I potem jak ten, jak tam, bo to się nazywa morula, jak to sobie rośnie, jak się zaczyna kształtować, to to jakby są centra informacyjne embrionu i one się przemieszczają potem na przykład z tego zlepka komórek, jak się wyłaniają rączki, no to te komórki się i te centra informacyjne embrionalne przemieszczają się gdzieś tam na przykład na kończyny, na nogi i tak dalej. Po prostu wędrują, migrują. I z tym też związana jest tłumaczenie teorii akupunkturowej, dlaczego to działa i dlaczego na przykład punkt na nodze odpowiadający kanałowi żołądka, jeśli nakłujemy, to na przykład zmienia wytwarzanie enzymów w żołądku, tak? No, co może mieć punkt na nodze do żołądka? I właśnie takie połączenia embrionalne tłumaczą to, dlaczego tak to działa. Tak, więc trochę przemyciłam Wam też o teorii samej akupunktury.
E, Okej, słuchajcie, myślę, że na dzisiaj to tyle, czyli nie bądźcie zdziwieni, że idziecie do akupunkturzysty, bada wam długo, pyta was o dziwne rzeczy i chcecie mieć pięćdziesiąt igieł, a wbija wam trzy. Tak naprawdę im mniej igieł, tym lepiej i tym konkretniejszą informację dostaje wasz, wasz organizm, co ma z tą igłą zrobić, jak ta igła ma działać, tak? Jak macie pięćdziesiąt igieł, to zaczyna się robić trochę chaos, to takie wszystko i nic, e, zwłaszcza że mogą być niektóre działania przeciwstawne i tutaj trzeba być w akupunkturze bardzo ostrożnym, więc jeśli macie dwie, trzy igły, perfekt. E, myślę, że to wszystko na dzisiaj. Chciałam Was też zaprosić oczywiście za tydzień, to będzie live zwłaszcza dla zmarzlaków i będę opowiadała już dokładnie o tym, bo dzisiaj wspomnieliśmy, że nie powinniśmy, jeśli marzniemy, pić, nie wiem, zielonej herbaty, nie powinniśmy jeść mrożonek, jogurtów i tak dalej. I za tydzień opowiem o tym dużo dokładniej. Także zapraszam Was serdecznie. Live będzie chyba tylko w piątek, a nie w sobotę. Muszę sprawdzić, bo, bo w sobotę mam jakieś tam mm, prywatne rzeczy, także live będzie w piątek, chyba o dziesiątej. E, wszystko jest na moim profilu, możecie tam zajrzeć, bo jest, jest informacja z całymi live'ami post na ten miesiąc. E, bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę i życzę super soboty. Trzymajcie się, hej! Teraz wyłączamy o...